Sylwia Bomba buszuje po butiku z luksusowa bizuteria, dumnie mam wlasnie na palcu mieszkanie w Warszawie, foto. Sylwia Bomba piatkowe popoludnie postanowila spedzic w butiku ZoZo Design, gdzie z zapartym tchem ogladala i przymierzala szafiry, rubiny i inne ekstrawaganckie kamienie. Jak na prawdziwa influencerkę przystalo. Całe zdarzenie oczywiście udokumentowala w sieci, zaznaczając przy okazji, że właścicielka to jej serdeczna przyjaciółka. Sylwia ostatnimi czasy lubi nas zaskakiwać. Niedawno chwalila się zakupem luksusowej willi. Raczyła nas też efektami swoich sportowych wyczynów, a teraz postanowiła wzbogacić się o drogocenne błyskotki. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. W piątek celebrytka udokumentowała wizytę w ZoZo Design, gdzie nadawała wprost z tajemniczego V I P roomu. Celebrytka, w towarzystwie właścicielki, przymierzala drogocenne pierścienie, wisiorki i bransolety, piejąc z zachwytu nad ich pięknem. Patrzcie! Mam wlasnie na palcu mieszkanie w Warszawie. Prosto z produkcji, jeszcze nie skończony cztery karaty i ja od razu mówię tak, bierz mnie, mówiła. Bomba miała okazję przymierzyć także obraczkę z wytłoczona jemiola symbolizująca plodność.